Siema, jesteśmy oto w filek.pl i to kolejny odcinek z Minecraftem. Teraz gramy na serwie, no ten, wiecie, multi. Tutaj patrzcie, jest taki spawn, oprowadzę was tutaj, nie? Tutaj spawn, tutaj się rozpicie, nie? Dookoła jest zbudowane ten z drewna, nie? PvP chyba jest tam. A tutaj nie wiem, co tu jest. Tam gdzieś tam był portal, tylko tutaj sklep, nie, tutaj o, widzicie, jak to jest, tak. No, tu jest, tak jak mówiłem, sklep i mam 0 dolarów. I teraz idziemy do tu. Skład, skala komend, nie. No i patrzcie. Tworzenie nowej wyspy i z kreata tam nie. No i właśnie tako nie. No i tako. Nie. No, tak. No i widzicie, tutaj jest. No i widzicie, jak tutaj jest, nie tako. No i właśnie tworzenie nowej wyspy. Is kreatę. No i teraz będziemy tworzyć, no i mamy wyspę tutaj. Lol. Jakie fajne mamy rzeczy na początku. Tutaj tylko nie, patrzcie, taką tutaj jest. Tak, tutaj będę budować sobie, powiększać. Tutaj pewnie, tutaj pierw zrobię zbiór ten, no jak to? No wiecie, nie? No kurczę, ten, jak to? Fabryka kamienia, no. No i tam będzie ten... Mam jeszcze taki jeden serwer. Tam mam tak fajnie zbudowane. Ja później wam napiszę w opisie ten serwer, nie? No jest taki fajny, ale fajny. Nie? Więc oglądajcie mnie, Pawcrafta i wiecie kogo jeszcze, nie? Tam oglądajcie jeszcze różne filmiki, bo wiecie, nie? My będziemy nagrywać jeszcze taki film z Pawcraft.
I tam będziemy nagrywać podróż w Pawciu, czy coś takiego. Ale fajnie właśnie. A zapomniałam, filmy trwają, pamiętacie, nie? Filmy trwają 5, 10 minut, znaczy no. Tutaj tylko nie. Mam nadzieję, że jest mączka. O Jezu, co ja zrobiłem? Nie ma mączki. Nie. Nie, nie, nie ma. Nie ma, szkoda, szkoda. Więc takie coś zrobimy. Takie coś, patrzcie, nieskończone źródełko wody. Tylko nie, tylko później. I później takie coś. Tu, du, du, du. A i patrzcie, na przykład spadacie, no to wpisujecie, tylko patrzcie. A, zginąłem. Jak zginiecie, to wpisujecie nowa, nie? Czy usuń, później nowa, nie? Dobra, jak widzicie, tu jesteśmy na spawnie, znów nie. Dobra, już minęło 4 minuty. A zobaczymy, co tam jest, tak? Chcecie zobaczyć? Dobra. Pewnie PvP. Parkour. Dobra. Ludziska. Nie oglądajcie Pawcrafta. Żartuję, oglądajcie. Bo on jest fajny i śmieszny. Widzicie, nie palimy się. Nie, ten serwer jest taki fajny, że wam pokażę, nie? Zobaczycie, nie? Dobra. Island. Później wpisujecie is home. No właśnie. A jak spadamy, no to możemy tak szybko is home? A, nie można, czyli to ten... Don't spam, zaraz będzie, kurczę, weźcie. Już dużo razy spadłem. No dobra. Jak chcecie znać Pawcrafta, to on mieszka na Kochanowskiego 2. Nie. To jest Paweł Galicki, ma 10 lat i chodzi do czwartej klasy.
Jesteśmy po przerwie. Dobra. Nie! Płatę babcia! Nie! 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 No weźcie ludziska. Dobra, widzicie tutaj tako, tiki, nie mam skina, szkoda. Właśnie na Domowicz nie wiem, czy sobie robić skina, nie? Widać, że ten, nie wiecie. Ciekawe, czy jak myślicie, ciekawe, czy będę mógł nagrywać z LJ-em i śmietanką. Co nie? Ciekawe, by było fajnie, ty, nie tako, na przykład tako, nie? Jesteśmy w jakimś, na przykład, nie, no na przykład z Pawcraftem będę nagrywać, nie? Coś tam w przyszłości, nie? I tam będziemy ten, na przykład, no, będziemy, że kurczę, jakiś, będziemy tajemnice odkrywać jakiś, że ten, że coś tam, coś tam, że jakiś tutaj grasuje coś i jakiś ten, i tam ten, nie? No i tak później tam, o, jeszcze tu jest, zapomniałam pokazać wam coś jeszcze takiego jednego, tutaj jeszcze jest taka afrykowa za darmo, nie? Czytajcie, Cobblestone Generator. Czekajcie, bo tutaj się chyba wchodziło, nie? I tutaj się kopało. No i tutaj ten, nie wiem, pewnie, bo oni czasami tam otwierają, nie? Dobra, wychodzimy z tego sklepu. Island Home, Is, F, Money, Money, Money. No, 0 dolarów, dolarów, af, af. Nie oglądajcie Pawcrafta, bo to takie brzydalskie jest, każdy to dzisiaj wie. Chodźmy, chodź.
O tak.
Jesteśmy już po przerwie, dobra. Dobra, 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 dobra. Czekajcie. Już 9 minut i 29 sekund. Dobra, wiecie co, będziemy się kończyć, nie. Dobra, narka, nie, narka. Dobra, wiecie. No narka, narka. Będziemy tutaj jeszcze nagrywać z Craftem, no i wiecie, tutaj będzie tak fajniutko, to będzie fajniutko, fajniutko, fajniutko. Ciupi, ciupi i narka. Do widzenia.